Cześć i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku na swoim kanale. W tym odcinku będę chciała Wam opowiedzieć o sprawach takich bardziej trochę formalnych, czyli wiza, zielona karta, obywatelstwo i w ogóle jak to wszystko wygląda z tej strony prawnej, aby dostać się do Stanów Zjednoczonych. Otóż bardzo często ja dostaję pytania od ludzi, na jakiej zasadzie dostałaś się do Stanów, jak tam pojechałaś, dlaczego możesz tam być legalnie, a co to znaczy być nielegalnie i w ogóle jak to wszystko wygląda. Więc zacznę od początku. Są w zasadzie dla nas, Polaków, jeszcze na ten moment, trzy główne takie procedury, taka papierologia. To jest wiza, zielona karta i obywatelstwo. Pierwszy, ale nie zawsze konieczny krok to jest wiza. Żeby dostać wizę, trzeba jechać do ambasady i o tą wizę poprosić, o nią zaaplikować. I albo ci ją dadzą, albo ci jej nie dadzą. No i tutaj wiza w zasadzie dzieli się również na kilka kategorii wiz, czyli możemy dostać wizę turystyczną. Czyli zazwyczaj wiza turystyczna dana jest nam na okres 10 lat, tak jak na przykład dowód, ale na wizie turystycznej możesz przebywać w Stanach Zjednoczonych nie dłużej niż na przykład pół roku, bo to też zależy od wizy, ale zazwyczaj jest to nie dłużej niż pół roku. W momencie, kiedy przekraczasz pół roku bycia w Stanach Zjednoczonych na wizie turystycznej, stajesz się automatycznie nielegalnym imigrantem, czyli popełniasz przestępstwo w tym momencie i stajesz się nielegalnym właśnie tym imigrantem, których Trump właśnie tak usilnie próbuje wyłapywać. Czyli to są ludzie, którzy przyjechali tu na przykład na wizie lub bez, ale przekroczyli ten dozwolony dla nich okres pobytu w Stanach Zjednoczonych i w tym momencie stają się nielegalni, popełnili przestępstwo. I oni mogą wyjechać do swojego kraju, na przykład mogą wyjechać do Polski, ale już po prostu do Stanów nie wrócą, albo będą mieli wielkie problemy lub będą musieli czekać tam ileś lat, aby znowu ubiegać się o pozwolenie na ten przyjazd do Stanów. Wiza turystyczna nie upoważnia Cię do pracowania tutaj, do chodzenia do szkoły lub czegokolwiek takiego. Ty jesteś tylko tu turystą. Możesz tu być, zwiedzać, odwiedzić rodzinę, wydawać pieniądze, ale nie te pieniądze zarabiać. Kolejny rodzaj wizy to jest na przykład wiza właśnie pracownicza, czyli możesz ubiegać się o takie pozwolenie o pracę w Stanach Zjednoczonych i wtedy faktycznie możesz pracować tutaj, mieszkać i pracować. I dopóki masz tą wizę, to możesz tu nawet siedzieć te kilka lat i jesteś legalny, bo masz na to pozwolenie. Ale w momencie, jak na przykład twój pracodawca powie, ja zrywam z tobą kontrakt, ja już cię tu nie chcę, twoja wiza traci ważność, no to ty już tu nie możesz pracować ani nic robić, bo już jesteś, jakbyś został, to jesteś nielegalny i nie możesz wtedy legalnej pracy dostać. Możesz pracować tylko gdzieś na czarno, się ukrywać, wiecie, takie rzeczy, nie? Tak to mniej więcej wygląda.
Kolejny rodzaj wizy to jest na przykład wiza studencka, czyli przyjeżdżamy do Stanów Zjednoczonych jako studenci, uczymy się, na przykład przyjeżdżamy tutaj, aby się nauczyć języka angielskiego i wtedy na takiej wizie jesteśmy upoważnieni również siedzieć tutaj dłuższy okres niż pół roku i możemy uczęszczać do szkoły. Naszym obowiązkiem jest wyrobić jakąś ilość godzin, za którą jako, że tak powiem, zewnętrzni studenci płacimy więcej za szkołę niż ludzie, którzy tutaj mieszkają. No i musimy tam ileś godzin tej szkoły wyrobić, aby ten nasz status tej wizy utrzymać. Także jest to takie dość skomplikowane, ale dużo ludzi się na to jednak decyduje. Są też na pewno innego rodzaju wizy, wizy krótsze, takie krótkoterminowe, że na przykład przyjeżdżamy tu na pogrzeb, przyjeżdżamy tutaj na czyjś ślub, czy po prostu jesteśmy małżonkiem czyimś i taki dostajemy list przewozowy. Także to jest jakby wiza. Są różne rodzaje wizy i one w zasadzie upoważniają nas do jednej czynności i one nie dają nam statusu rezydenta, czyli stałego mieszkańca, który może praktycznie wszystko. Aby stać się takim legalnym mieszkańcem Stanów Zjednoczonych, który nie musi się stresować o nic i może praktycznie wszystko, czyli masz status rezydenta, musisz mieć zieloną kartę. Czyli zielona karta to jest już kolejny dokument i to jest dokument, który na przykład ja mam. Zielona karta to jest po prostu taki pozwolenie na taki stały pobyt. Jesteś rezydentem, czyli jesteś praktycznie jak obywatel, tylko nie masz obywatelstwa i nie możesz głosować. To są tylko dwie rzeczy, które, że tak powiem, różnią cię od obywatela. Nie możesz głosować i nie masz tego obywatelstwa formalnie, ale generalnie możesz wszystko, chodzić do szkoły, mieszkać tu ile chcesz, wyjeżdżać ze Stanów, przyjeżdżać, co chcesz, tylko z zieloną kartą jest tak, że nie możesz być dłużej poza granicami Stanów Zjednoczonych niż pół roku. Czyli jesteś rezydentem, masz tu mieszkać, masz tu pracować, masz tu chodzić do szkoły i nie przebywać poza Stanami Zjednoczonymi dłużej niż pół roku. Czyli tak jakby możesz jechać na wakacje, ale oni nie chcą, żebyś ty mieszkał na przykład w innym kraju, a trzymał status rezydenta. Czyli jak masz zieloną kartę, powinieneś mieszkać tutaj. I tutaj w momencie, jak Ty masz zieloną kartę, a może w ogóle jak można ją uzyskać? Zieloną kartę można uzyskać przez loterię, czyli bardzo dużo ludzi wygrywa zielone karty na loterii i wtedy przyjeżdżają do Stanów. Zieloną kartę można otrzymać poprzez małżeństwo z osobą, która zieloną kartę już ma lub jest obywatelem Stanów Zjednoczonych, lub poprzez na przykład rodzinę. Masz tutaj tatę, mamę, Ciotkę to już tak ciężej, ale najbliższą rodzinę w pierwszej linii i oni mogą Ci zasponsorować, dać Ci, złożyć wniosek o zieloną kartę dla Ciebie i Ty wtedy tą zieloną kartę możesz uzyskać. Możesz, nie musisz, ale no jeżeli jest to bliska rodzina, to raczej tą kartę uzyskasz, jeżeli nie jesteś starszy niż 21 lat, tak? Bo to też jest takie dość istotne. Jak jesteś starszy, proces jest możliwy, ale po prostu to wszystko może trwać troszeczkę dłużej. Także no najlepiej chyba w tym momencie, jak jesteś starszą osobą, dorosłą, no to przez małżeństwo albo przez loterię, no, spróbować, jeżeli Wam zależy być tutaj legalnie, być rezydentem. No i w momencie, jak Ty już masz tą zieloną kartę i jesteś tym rezydentem i możesz praktycznie wszystko, to możesz też ubiegać się o obywatelstwo Stanów Zjednoczonych. I obywatelstwo jest jakby trzecim dokumentem, który w tym kraju jako przybysz możesz uzyskać. Obywatelstwo możesz dostać, jak masz zieloną kartę. To jest warunek. I teraz tak. Musisz być, żeby uzyskać obywatelstwo, musisz być rezydentem Stanów Zjednoczonych, czyli mieć zieloną kartę, ponieważ tytuł rezydenta dostajesz w momencie, kiedy dostajesz zieloną kartę. Czyli musisz być rezydentem Stanów Zjednoczonych przez 5 lat i nie przebywać poza Stanami Zjednoczonymi dłużej niż chyba 30 miesięcy, czyli fizycznie musisz tu mieszkać. Mogłeś jechać na wakacje poza Stany Zjednoczone na przykład na tydzień czy dwa, wtedy musisz sobie od tej puli czasowej te wakacje odpisać, jeżeli one były poza granicami Stanów, ale generalnie fizycznie mieszkać musisz tutaj chyba 30 miesięcy i być rezydentem przez 5 lat. I wtedy składasz wniosek o obywatelstwo, to jest N400, tak się nazywa ta aplikacja, składa się ona z około 20 stron, które rzetelnie musisz wypisać, swoje wjazdy i wyjazdy do Stanów, gdzie pracujesz, co robisz, ile masz wzrostu, ile masz lat, w ogóle wszystko, czy jesteś żonaty, czy wszystko musisz tam zamieścić. I w tym momencie, jak Ty tą aplikację wysyłasz, no to oni, oczywiście musisz za nią zapłacić. Koszt takiej aplikacji na ten moment to jest $725 <laughs> i oni zaczynają rozpatrywać Twoją aplikację, mogą ją odrzucić lub przyjąć. Jeżeli ją przyjmą, to zaproszą Cię na spotkanie, w którym będziesz składał odciski po raz tysiączny raz, bo na zieloną kartę i każdy inny dokument też musisz składać odciski palców, więc po raz tysięczny raz będziesz musiał to robić. I potem za następne kilka miesięcy, ponieważ proces jest długi, zawołają Cię na kolejne spotkanie, w którym będą Cię po prostu pytać różne rzeczy. Przede wszystkim będziesz miał egzamin z wiedzy o Stanach Zjednoczonych. To jest egzamin składający się ze 100 pytań, ale dostaniesz bodajże chyba 6 pytań czy 10 pytań. Ale Ty generalnie te pytania jakby wcześniej masz, to Ty wiesz, czego oni Cię będą pytać, Ty możesz się po prostu tego nauczyć na pamięć. Także jest ok.
Do tego oni będą Ci kazali Ci coś napisać i przeczytać, jako że Ty rozumiesz angielski, bo to jest też warunek, abyś został obywatelem, tak? Generalnie oni trudnego Ci nie dadzą dyktanda, tylko takie podstawowe, ale jakby musisz udowodnić, że ten angielski znasz. I jeżeli Twoje, że tak powiem, te interview pójdzie pomyślnie, no to oni Ci wtedy gratulują, mówią Ci, że przeszedłeś ten egzamin i wszystko pozytywnie i uzyskasz obywatelstwo. Ale tak naprawdę jeszcze w tym momencie nie jesteś obywatelem. Obywatelem dopiero stajesz się po trzecim kroku, w którym idziesz na przysięgę i składasz oficjalną przysięgę, że będziesz służył krajowi i takie rzeczy. I dopiero w tym momencie po przysiędze stajesz się obywatelem. Czyli do momentu przysięgi, nawet jeżeli twój egzamin wszystko poszło pomyślnie i oficer powiedział ci, że zdałeś i wszystko jest super, to do momentu przysięgi obywatelem nie jesteś, więc uważajcie. A nie można być na pewno karanym, musisz być czysty, no w ogóle wszystko musi być z tobą jak najbardziej okej, żebyś został obywatelem. Oni o to wszystko pytają w aplikacji i potem mogą się zapytać Ciebie na żywo, tak? Musisz przedstawić im swoje podatki z ostatnich 3 lat, udowodnić, że pracujesz, że jesteś dobrym rezydentem, który się nadaje na to, by być obywatelem, tak? Że nie jest to takie hop siup, ale generalnie jeżeli nie masz żadnej kryminalnej historii na swoim koncie, no to nie powinno być jakichś tam większych problemów, prawda? No i złożyłeś tą przysięgę i oficjalnie stajesz się obywatelem. W momencie, jak stajesz się obywatelem, no to wiadomo, no możesz już głosować, jesteś po prostu obywatelem tego kraju. To jest obywatelstwo nadane Ci przez naturalizację, czyli ono może być Ci odebrane. To też o tym pamiętajcie, ale no naprawdę już musicie mocno nabroić, chyba że Wam to obywatelstwo ktoś odebrał, ale jest to możliwe. Także pamiętajcie też o tym. Drugą możliwością, aby to obywatelstwo uzyskać, to jest jeżeli jakby to jak tu uzyskać to obywatelstwo, to jest jeżeli ty masz zieloną kartę, którą dostałeś nie poprzez małżeństwo. Jeżeli dostajesz zieloną kartę, czyli stajesz się rezydentem poprzez małżeństwo, to możesz aplikować o obywatelstwo po 3 latach bycia rezydentem, czyli szybciej. Jeżeli ty wyszedłeś za mąż, czy ożeniłeś się z osobą, która jest obywatelem, to ty o swoje obywatelstwo możesz składać aplikację po 3 latach bycia rezydentem. Procedura jest generalnie ta sama, także tutaj nic się nie zmienia. Najpierw odciski, potem interview, no i przysięga. Tyle, że ten czas jest po prostu krótszy. Poprzez małżeństwo możesz złożyć papiery o obywatelstwo po 3 latach bycia rezydentem.
I generalnie uważam, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o papiery. Czyli tak, wiza, zielona karta i obywatelstwo. Wiza, różne kategorie mamy, w zasadzie jest bardzo ograniczona, jesteś tu praktycznie na jednym prawie, czyli prawie studenta, pracownika czy turysty i nie możesz robić w zasadzie nic poza tym. Zielona karta, czyli jesteś stałym rezydentem kraju, możesz tu mieszkać, pracować, chodzić do szkoły, robić wszystko, co Tobie się podoba, tylko nie możesz głosować i nie jesteś obywatelem. No i trzeci Twój krok, stajesz się obywatelem Stanów Zjednoczonych i jesteś po prostu sobie tym obywatelem ze wszystkimi prawami i obowiązkami, które przynależą do tego kraju. Pamiętajcie również o tym, że stając się obywatelem Stanów Zjednoczonych, jesteście wtedy zobowiązani do pewnych czynności, czyli na przykład jak zadzwonią do Was z sądu, a wyślą Wam raczej list na filmach, jak jest te jury duty, czyli będziecie musieli iść i siedzieć w tej ławie przysięgłych, czy jak to się nazywa, i wydawać ten wyrok jako obywatel, to jest wasz obowiązek, więc również nawet jeżeli zostaliście obywatelami poprzez naturalizację, jest to wasz obowiązek, jeżeli dostaniecie taki list, to musicie wiedzieć, że no, będziecie musieli iść. I też pamiętajcie o tym, że na przykład jeżeli chcecie być obywatelami tego kraju i będzie wojna, no to też jesteście zobowiązani walczyć za ten kraj. Także mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi o sprawy formalne. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam to wyjaśniło, całą tą sytuację formalną i prawną i że już wiecie, jak nie stać się nielegalnym emigrantem, aby nie zostać przegonionym przez prezydenta Donalda Trumpa. Okej, także dziękuję Wam za wysłuchanie tego nagrania. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!